Witajcie moi drodzy. Niebawem ruszam z nowym projektem. Będą to materiały edukacyjne dla osób, które lubią robić zdjęcia, chcą się rozwijać w pasji fotografii, są na początku swojej drogi lub już są bardziej zaawansowane i potrzebują kilku wskazówek, aby dalej się rozwijać. Zależy mi na tym, aby materiały te były jak najwyższej jakości, dopasowane do potrzeb tych osób, które będą właśnie korzystać z edukacji. Dlatego mam do Ciebie ogromną prośbę, bo przygotowałam ankietę, która bardzo mi pomoże, aby przygotować jak najlepsze materiały. Proszę udostępnij osobom z Twojego otoczenia, rodzinie, znajomym, przyjaciołom, osobom, które lubią fotografię, lubią robić zdjęcia, bo mimo że ankieta jest anonimowa, to wiedza i opinia tych osób, które wypełnią ankietę, jest dla mnie bardzo, bardzo ważna. Także z góry Ci serdecznie dziękuję za udostępnienie. Link do ankiety znajduje się w treści posta. Zachęcam Ciebie i osoby, które się interesują fotografią, do śledzenia moich mediów społecznościowych, abyście mogli z tych materiałów właśnie edukacyjnych korzystać. Z góry serdecznie dziękuję, życzę miłego dnia, pozdrawiam serdecznie.